No i słuchajcie, tak jak obiecałem, na święta będą naklejki. To jest dla tych moich subskrybentów, którzy na 100 subów wrzucili napis naklejka. Właśnie uruchomiłem mój stary ploter. No i na folii takiej brązowej jeszcze, bo mam czarną folię i czerwoną, będziemy drukować naklejki, słuchajcie. A więc to się już robi, działa. A jeszcze dla nich wszystkich, dla tych osób, które na 100 subów wrzuciły napis naklejka, dorzucę jeszcze jeden gratis, zaraz pokażę. Słuchajcie, eksperymentalnie kupiłem taką grawerkę laserową i wycinam w tej chwili w tym korku, który został nam z obrabiania okien dachowych, więc jeszcze dodatkowo dla Was będą takie podstawki pod <laughs> kubek. Akurat mi na to starczy. No zobaczymy, jak to finalnie będzie wychodzić, ale już jest ok, nie? Tylko że za mocno tego lasera nie można ustawić na 1%, ustawiam go na minimalną moc, żeby nie przepalał tego korka. Ale dosyć fajnie to wychodzi. I słuchajcie, na 1000 subów też coś wymyślę takiego, żeby było dla Was. No muszę się oczywiście mocno, mocno zastanowić, co by to miało być, ale też no, z tego 1000 się będę cieszył tego 10 razy bardziej niż na 100, chociaż te 100 subów też było dla mnie niespodziewane. Także zobaczymy. Na razie robimy prezenty świąteczne. No i za jakiś czas będę Was pytał o adresy do wysyłki w kopercie tych rzeczy, które dla Was robię. Także jak będę miał to wszystko gotowe, to się do Was odezwę. No słuchajcie, teraz po wycięciu na ploterze muszę jeszcze te naklejki rozdzielić. A ploter jest stary już, nożyk troszkę stępiony, więc no i do tego jeszcze dochodzą takie rzeczy jak obniżenie zdolności manualnych moich. Naklejka rozdzielona wygląda w ten sposób, słuchajcie. A podkładka pod gorący kubek wygląda w ten sposób, wycięta przez laserkę. Muszę jeszcze oczywiście to poprzycinać jeszcze, żeby było równe, ale wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. No i tyle, że troszkę mi to czasu zajmie. Mam nadzieję, że do świąt się wyrobimy.